Dzień dobry, dzień dobry moje kochane skarby. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Ten filmik myślę, że będzie na kanale w niedzielę, więc będziecie mieli coś do niedzielnego, do niedzielnej kawki, do niedzielnej herbatki, do niedzielnego popołudnia. Moje kochane skarby, mam nadzieję, że nie jesteście na mnie źli, że nagrywam tyle dla was filmów z Rossmanna. Powiem wam szczerze, że ja też nie lubię oglądać bardzo długich filmów. Też nie lubię, dlatego wolę sobie to wszystko posegregować na kilka części i po prostu to opublikować. Tak, ponieważ nie wszyscy z was mają czas oglądać filmy dwie godziny, godzinę, czterdzieści pięć minut. Więc ja wolę po prostu nagrać kilka odcinków, a krótszych, w krótszym odstępie czasowym, także mam nadzieję, że nie jesteście nadzwyczajnie w świecie dla mnie, na mnie źli. Jeżeli jesteście na mnie źli, to bardzo was przepraszam, ale na taki genialny pomysł wpadłem, żeby po prostu zrobić kilka odcinków z Rossmannem. Także mam nadzieję, że mi wybaczycie. Moje kochane serduszka, dzisiaj jeszcze również wam powiem, że jeżeli wam się filmik spodoba, proszę o zostawienie łapki w górę i jakiegokolwiek komentarza, nawet w postaci serduszka, za które wam bardzo, bardzo dziękuję. E, obiecuję, że już e, <laughs> za kilka dni e, Rossmann się skończy, na kilka dni, na, na jakiś czas e, nie będzie e, filmików z Rossmannem, ponieważ e, teraz wam ponagrywam polecajki, potem się skupię troszeczkę na innych tematach i później będę nagrywał dla was update'y z nowościami. Dobra, ja wam pokażę kosmetyki, znaczy się kosmetyk, który kupiłem ponownie i kosmetyki, które są warte grzechu w Rossmannie zdecydowanie. Więc zacznę od produktu za dwa złote. Skoncentrowana maseczka przeciwzmarszczkowa, rewitalizująca, która nawilża skórę, nawadnia, rozświetla, rozpromienia, ma bogactwo antyoksydantów, ma tutaj wyciąg z resweratrolu, wyciąg z czerwonego wina, witaminę E, multum substancji, które wykazują bardzo silne właściwości prewencyjne, przeciwzmarszczkowe. I naprawdę, moje kochane serduszka, ten produkt jest warty grzechu. E, polecam wam go zdecydowanie. E, jest to Lirene. On wygląda, ten produkt, tak. E, mam nadzieję też, że nie jesteście na mnie źli za jakość nagrywania, ale niedługo się to zmieni, bo ja się przeprowadzam, także e, będą e, zupełnie inne formaty filmów. Także na razie się nie gniewajcie za to, że po prostu nagrywam tylną kamerą, tylnią kamerą. E, maseczka wygląda tak. Posłuchajcie, jest to maseczka a la bankietowa, ale jest to maseczka tak regenerująca, tak rozświetlająca. Ja właśnie ją robiłem. I mam pielęgnację i filtr i naprawdę buzia jest przepięknie rozjaśniona, rozpromieniona, zrewitalizowana, gładka, wygładzona. Ja tą maseczkę uwielbiam. Na jej temat pod koniec lutego chyba był filmik na kanale, ale kupuję ją cały czas. Jest to hit dla każdego typu skóry, tylko w przypadku skóry tłustej, problematycznej, trądzikowej zmyj, zmyjcie ją za piętnaście dwadzieścia minut, jak już ją ponosicie, ponieważ tak sauté może was lekko zapchać, bez tragedii, ale może. A skóry dojrzałe, suche, odwodnione, pozostawiajcie ją do wchłonięcia, a nadmiar możecie ściągnąć chusteczką i nałożyć kluczową pielęgnację.
Fajnie rewitalizuje, kosztuje dwa złote w Rossmannie. Rewelacja, bez dwóch zdań. Ten kosmetyk Wam starczy na kilka użyć, bo naprawdę on jest tak skoncentrowany, że niewielka ilość i on się Wam fajnie aż tak zesmuży na twarzy, że buzia się od razu robi biała, że nie wchłania się tak, wznika, wiecie o co chodzi. Genialny kosmetyk bez dwóch zdań. Powiem Wam tak. Pochwalę dzisiaj Wam fantastyczną gąbeczkę do makijażu z Rossmanna. Jest to firma e, Killis, Kills e, Wake Me Up Infused. Chyba tak dobrze to przeczytałem. Nie jestem specjalistą z języka angielskiego, także za mój przełamany, przekłamany język angielski bardzo Was przepraszam. E, gąbeczka wygląda tak. I ona jest lekko brudna, owszem, zdaję sobie z tego sprawę i proszę tutaj <laughs> nie mówcie nic na ten temat, bo ja ją używam, tak? Ona wygląda tak. Gąbeczka kosztuje jedenaście złotych w Rossmannie i posłuchajcie, ja miałem wiele gąbeczek do makijażu. Znaczy się, ja używam sporadycznie kremu B B z Facebooma, bądź podkładu, o którym Wam powiem, na przykład jak jestem zaczerwieniony po retinolu, bądź na przykład mam podrażnienie po mezoterapii, no to wtedy się kamufluję, ale tak sotę to nie. E, I miałem Beauty Blendera oryginalnego, miałem gąbeczki naprawdę z wielu, wielu firm. I one nie były tak fajne i nie pozwalały na tak fajną aplikację kremu B B bądź podkładu jak ta z Kilisa. Ona jest po zmoczeniu tonikiem, mgiełką bądź wodą tak mięciutka. Ona tak, ona nie wpija tego podkładu kremu B B nic, wszystko się aksamitnie na buzie rozprowadza. Rewelacja, naprawdę za grosze świetna gąbeczka do, do makijażu z drogerii Rossmann. Także polecam Wam ją bez dwóch zdań. No i teraz właśnie wejdę do sekcji make-up. Skończył mi się krem B B z Facebooma, a dostałem informację, że B B Faceboom jest wycofywany. Bardzo przykro. Ale szczę-, całe szczęście udało mi się zamówić zapas mojego odcienia zero dwa Natural, więc będę miał zapas e, <laughs> ostateczności, ale teraz wykańczam podkład, o którym Wam nagrywałem osobny film. Jest to A A My Beauty Power z witaminą C, rozświetlający podkład i ja mam również odcień zero dwa Nude. On wygląda tak, kosztuje dwadzieścia złotych w Rossmannie. Jest przegenialny. Utrzymuje się na buzi cały dzień. Ja nawet nie nakładam go bardzo dużo, ponieważ ja chcę sobie tylko lekko ujednolicić koloryt skóry. Fantastycznie wygładza skórę, bluruje skórę, nie wchodzi w zmarszczki mimiczne. Tak, odgroza totalna, mimo tego, że widzicie, że jestem gładziutki, no ale wiadomo, jak się tak skurczę, mam tutaj zmarszczki mimiczne, no jak każdy człowiek. Ale nie wchodzi w zmarszczki mimiczne, nie roluje się, nie podkreśla suchych skórek i mój odcień zero dwa Nude jest taki i mam nadzieję, że on mi tutaj w realu na kamerze Wam pokaże ten odcień dobry. Mhm. On jest taki, to jest ta dwójeczka.
To jest ta dwójeczka i zobaczcie, on ma naprawdę krycie. <laughs> On ma naprawdę świetne krycie i zobaczcie, że on y, nie robi się taki strukturalny, że y, on podkreśla wszystko. On się robi jak jedwab. Od razu jak masełko się wtapia w skórę. No fantastyczny podkład marki A A i jest on warty wypróbowania dla każdego typu skóry. Mogę go zarekomendować, możecie go śmiało wypróbować. W Rossmannie jest dostępny. Skład ma przegenialny. Ostatni kosmetyk. I tutaj Kacperek jest troszeczkę niekonsekwentny, ponieważ mówił, że wam jakieś trzy tygodnie temu, że nie wróci do tego kosmetyku, ponieważ mam bardzo dużo balsamów do ciała i że jak będę czuł potrzebę, to do niego dopiero wrócę. A wróciłem. Jest to balsam kokosowy do ciała z Isany. Moje kochane skarby, nie dość, że on pachnie błogo kokosem. Ten zapach jest cudowny. Jeszcze go nie używałem, bo tamto pierwsze opakowanie zużyłem, a teraz kupiłem nowe i on tak błogo pachnie kokosem, on tak fantastycznie nawilża ciało. Jest bardzo lekki, bo ja nienawidzę maseł, ciężkich kosmetyków do ciała, bo zaraz po prysznicu de facto czuję się jak niedomyty. Ten kosmetyk się wchłania jak woda, nie jest wyczuwalny na skórze, zapach się utrzymuje, fantastyczne nawilżenie ciała, dziesięć złotych w Rossmannie. No cud, bajeczka, rewelacja, nie ma o czym gadać, nie ma o czym dyskutować. Także wróciłem do tego balsamu. Naprawdę ten zapach jest obłędny, pielęgnacja na wysokim poziomie, skóra jest fantastycznie nawilżona. No naprawdę mogę Wam go polecić, ponieważ jest to hit kosmetyczny za grosze w Rossmannie. Jeszcze z tej serii jest peeling do ciała i ja go również mam, ale jeszcze nie rozpocząłem testów i nie mogę się wypowiedzieć, czy on jest fajny, czy on złuszcza i tak dalej. E, więc nie mogę się Wam wypowiedzieć w tej kwestii, ale ten balsam jest fenomenalny. Także jeżeli poszukujecie taniego balsamu nawilżającego, którego nie czuć na ciele, który się momentalnie wchłania, a nawilża skórę przez cały dzień i pachnie egzotycznie kokosowo, prawdziwym kokosem, a nie takim chemicznym, przeperfumowanym, Isana w Rossmannie. Ja wiem, że ten balsam jest rozchwytywany, ale jest on naprawdę warty uwagi, warty zainteresowania i warty swojej ceny. Także ze szczerego serca polecam, moje kochane skarby. Także jeżeli Wam się ten filmik podobał, proszę o zostawienie łapki w górę i komentarza. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się ciepło. Do następnego. Buziaczki wielkie. Hej.